Strażacy ochotnicy otrzymali nowy sprzęt.
Środki unijne pozyskane przez miasto Jelenia Góra pozwalają należycie wyposażyć strażaków ochotników z jednostek tu jeleniogórskich.
Przystanki kolejowe prawie gotowe.
Dolny Śląsk na pewno jest tym regionem, gdzie szczególnie widać, jak rozwija się transport kolejowy.
Ciekawa inicjatywa w Cieplicach.
Chcemy, aby Cieplice też w takim czymś zaistniały.
Witam Państwa, Paweł Guszała, zapraszam na serwis. W ramach projektu Wzmocnienie bezpieczeństwa wspólnego pogranicza w rejonie Kotliny Jeleniogórskiej, Gór Izerskich i Karkonoszy strażacy ochotnicy z Jagniątkowa, Sobieszowa i Wiejskiej otrzymali dzisiaj nowy sprzęt.
Wysokociśnieniowy agregat gaśniczy, 5 hydrologicznych stacji pomiarowych i stacji bazowej do monitoringu poziomu wody w rzekach i potokach górskich, 16 kompletów ubrań strażackich trafiło do ochotniczych straży pożarnych z Jagniątkowa, Sobieszowa i Wiejskiej w ramach projektu Wzmocnienie bezpieczeństwa wspólnego pogranicza w rejonie Kotliny Jeleniogórskiej, Gór Izerskich i Karkonoszy.
Zabezpieczenie dla strażaka jest najważniejszą jakby sprawą, jaka może tylko istnieć. W związku z tym bardzo się cieszymy oczywiście, że otrzymaliśmy ten sprzęt. Wygraliśmy również projekt WIODBO, więc w przyszłym roku doposażymy kolejnych strażaków.
Zależało nam na tym, jak ten projekt był realizowany razem z naszymi partnerami po stronie czeskiej, żebyśmy oprócz zakupu samochodów dla PSP i oprócz wyposażenia właśnie w ten agregat wysokociśnieniowy, żeby była też możliwość wyposażenia strażaków w sprzęt ochrony osobistej i taki właśnie został kupiony, 16 sztuk dla wszystkich jednostek OSP w Jeleniej Górze.
To są hełmy, wyposażenie osobiste strażaka, hełmy, ubrania specjalne, bardzo kosztowne, obuwie specjalne. Ja tylko tak, żeby zobrazować całą sytuację, powiem, że wyposażenie jednego ratownika w pełni, tak od stóp do głów, czyli odpowiednie obuwie, ubranie specjalne, dobrej jakości, kominiarka kewlarowa plus hełm, rękawice poszone, to jest około 7000 zł. I proszę sobie teraz przemnożyć przez ilość osób w jednostce, czyli powiedzmy minimum te 20 osób, to powstają potężne kwoty. I to właśnie środki unijne pozyskane przez miasto Jelenia Góra pozwalają należycie wyposażyć strażaków, ochotników z jednostek tu jeleniogórskich.
Oprócz tego robimy jeszcze w ramach tego projektu, tworzone są różne manewry służb ratowniczych, które właśnie pozwalają na poszerzyć wiedzę przede wszystkim strażaków ochotników, ale również pokazują na współdziałanie pomiędzy jednostkami z terenu Polski, z terenu Czech, które tutaj na pograniczu Gór Izerskich bardzo ważna jest ta współpraca i wspólne działanie.
W uroczystości przekazania sprzętu udział wziął także Stanisław Ręcławowicz, który prowadzi na naszym terenie kontrolę w zakresie Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego.
Ja sprawdzam stronę wyłącznie li tylko formalną, a jestem już po kontroli w powiecie i tak jak powiedziałem, jestem pod wrażeniem, że od wielu, wielu lat te sprawy były zaplanowane, przygotowane, a jak widać też korzysta i powiat, i miasto ze środków unijnych, co niewątpliwie jest też tym dodatkowym plusem.
Projekt Wzmocnienie bezpieczeństwa wspólnego pogranicza w rejonie Kotliny Jeleniogórskiej, Gór Izerskich i Karkonoszy realizowany będzie do końca 2020 roku.
Dziś odbył się briefing prasowy PKP Polskich Linii Kolejowych. Ich przedstawiciele na 15 grudnia zapowiedzieli otwarcie dwóch nowych przystanków w Jeleniej Górze.
Kończy się realizacja projektu obejmującego w sumie 4 przystanki w Jeleniej Górze. 15 grudnia udostępnione zostaną kolejne dwa: Jelenia Góra Zabobrze oraz Jelenia Góra Przemysłowa. Ten znajdujący się w sąsiedztwie ulicy Grunwaldzkiej i Paderewskiego posiada dwa nowe perony.
Przystanek ten jest całkowicie nowy, ma służyć przede wszystkim okolicznym mieszkańcom, którzy tutaj mają możliwość dojazdu do centrum miasta, do sklepów, marketów. Natomiast budowaliśmy jeszcze jeden nowy przystanek na terenie dawnej Celwiskozy. Nosi on taką nazwę Jelenia Góra Przemysłowa. Jest też w podobnym stanie zaawansowania jak tutaj. Różni się tym, że tutaj mamy dwa perony, tam natomiast jest jeden peron.
Na spotkanie nie zostały zaproszone władze Jeleniej Góry.
Jest to informacja, którą przekazujemy do mediów, dlatego że informujemy o zakresie kolejowym całej inwestycji. Obszar, który jest po naszej stronie, jest w pełni realizowany i tak jak wspomniał pan dyrektor, na 15 grudnia obszar kolejowy będzie dostępny do użytkowania. Natomiast służby techniczne na bieżąco współpracują ze sobą w takim zakresie, jaki jest niezbędny do tego, żeby przygotować zarówno ten obszar kolejowy, jak i obszar, który jest obok wszystkich przystanków, które są na terenie Jeleniej Góry. Jest to standardowa współpraca, którą prowadzimy ze służbami, z którymi służby techniczne Polskich Linii Kolejowych w całym kraju współpracują.
Ja mogę tylko powiedzieć, że nasze zadanie zostanie zrealizowane w całości i tak jak na przykład w Jeleniej Górze Przemysłowej, będzie tam również bezpieczne dojście dla pasażerów od strony tego kompleksu przemysłowego. Tutaj również to przejście dla pieszych, które oddamy, ono będzie w pełni bezpieczne, będzie sterowane z Jeleniej Góry, także na czas przejazdu pociągów będą się zamykały rogatki, będzie sygnalizacja i to przejście już nie będzie tak, jak do tej pory pełniło funkcję dzikiego przejścia, nielegalnego, będzie zupełnie bezpieczne dla pasażerów. Natomiast jeżeli chodzi o infrastrukturę towarzyszącą, po rozmowach z panem prezydentem Łużniakiem, a wcześniej jeszcze z panem prezydentem Zawiłą, no zapewniali nas, że to będzie też kontynuowane i będzie wykonane.
Na jakim etapie są prace, które leżą po stronie miasta? Do tematu powrócimy.
Pozostajemy w temacie kolei. Od 15 grudnia na nowych przystankach zatrzymają się także pociągi Kolei Dolnośląskich, a podczas siódmego Kongresu Samorządowego rozmawiano m.in. o Eko Dolnym Śląsku i pobitych w ostatnim czasie rekordach.
1 387 281 pasażerów. To jest historyczny wynik
To październikowy wynik Kolei Dolnośląskich, które od początku 2019 roku przewożą coraz to większą liczbę pasażerów w stosunku do ubiegłego roku. A to wszystko powodowane jest m.in. wjazdem pociągów na nowe trasy, których będzie przybywać.
w tym roku. Można powiedzieć, 4 miasta przyłączamy do sieci kolejowej Dolnego Śląska i w ogóle Polski. To są miasta jak na przykład Bielawa, która po 40 latach wraca na mapę kolejową. Od 15 grudnia uruchamiamy tam połączenia, tak jak i do Głogowa. I to też jest bardzo ważne, bo po 15 latach będzie połączone całe Zagłębie Miedziowe, czyli można powiedzieć druga największa po Wrocławiu aglomeracja na Dolnym Śląsku, czyli Głogów, Lubin, Legnica.
W związku ze wzrostem liczby pasażerów w najbliższym czasie przybędzie także taboru.
Mamy zamiar poprawiać te wyniki, dlatego potrzebne są nowe pociągi. Mamy zamiar w przyszłym roku wyposażyć koleje dolnośląskie, zamówić lub nawet już wynająć, wydzierżawić nowe lub używane pojazdy, które będą mogły obsługiwać nowe trasy.
Zachęcając mieszkańców Dolnego Śląska do przesiadania się z samochodów na transport kolejowy, właśnie w ten sposób dbamy o klimat.
Wszystkie szczegóły dotyczące nowych połączeń znajdą Państwo na stronie internetowej www.kolejedolnosląskie.pl.
Już niebawem w centrum uzdrowiskowej części naszego miasta zostanie postawiony 15-metrowy napis Cieplice. Po co? O tym w naszym kolejnym materiale. Na Placu Piastowskim przy Pałacu Schaffgotschów w najbliższym czasie zostanie postawiony taki napis. To pomysł radnych dzielnicy uzdrowiskowej Cieplice. Pomysł na rozsławienie tej części miasta.
Stworzyliśmy napis Cieplice z kątownika, który będzie miał wielkość 15 metrów. Postawimy go na trawniku. Dodatkowo w okresie już wiosennym niestety będziemy go, że tak powiem, zakrzewiać. Chcemy posadzić w środku tychże liter cisy, aby ten napis stał się docelowo zielenią, bo tak Cieplice mają się kojarzyć. Na okres świąteczny będziemy chcieli to Ubrać w jakieś LEDy, aby przypominało to typową iluminację świąteczną i nawiązywało do całego wystroju, jaki będzie w tym roku był, jaki w tym roku będzie w Cieplicach.
Tego typu miejsca często mają po kilka tysięcy zdjęć opublikowanych przez turystów. Szybki, nowoczesny i przede wszystkim prosty sposób na promocję.
Będzie miejscem, w którym turyści, kuracjusze będą mogli sobie zrobić tak zwanego selfiaka i puścić w świat, pokazać, jak wyglądają Cieplice w danym momencie, zachęcając też innych po części do tego, żeby to miejsce odwiedzać. Wiemy, że mnóstwo turystów na świecie, zrobiła się taka moda na robienie tak zwanych zdjęć i wysyłanie ich w internet. Chcemy, aby Cieplice też w takim czymś zaistniały.
Pytanie, kto za to zapłaci?
Udało nam się nakłonić kilku dobroczyńców, tak bym ujął to, aby ten projekt rozpoczął swoje prace. Jako Rada Cieplic porozmawialiśmy i z plastykami, którzy zajmują się metaloplastyką, i z firmami, które zajmują się, że tak powiem, obróbką tego metalu, żeby on w późniejszym czasie mógł długo wytrzymać. Ten temat jak najbardziej prezydent miasta wraz z Radą uznał za bardzo słuszny i łącznie wszyscy będziemy próbowali to, że tak powiem, wcielić w życie.
Pomysł podobno uzyskał także akceptację konserwatora zabytków. Mamy ważną informację dla wszystkich miłośników motoryzacji. Już w ten weekend na stary poligon przy ulicy Sudeckiej i Alei Solidarności w Jeleniej Górze wracają jelenie wraki. Już w najbliższą niedzielę od 8 rano do godzin wieczornych na starym poligonie w okolicy ulicy Sudeckiej i Alei Solidarności odbędzie się kolejna edycja Jelenich Wraków.
Jak zwykle możemy liczyć na fajną zabawę, miłą atmosferę. Mamy nadzieję, że tym razem imprezę uda nam się przeprowadzić do końca. No tak naprawdę coś, co miało popsuć nam poprzednią imprezę, dodało nam więcej sił, bardziej scementowało tutaj nasze przyjaźnie i jeszcze chyba silniejsi wracamy tutaj.
Na torze będzie można zobaczyć aż 110 ekip z całego regionu, które będą rywalizować o miano najlepszego zespołu. Choć nie to tutaj jest najważniejsze.
Jest rywalizacja. Oczywiście, to wiadomo, startują zawodnicy na początku w grupach 15-osobowych, później lepsi przechodzą dalej do półfinałów, jeszcze lepsi do finałów, no i później wyłaniamy zwycięzcę. Aczkolwiek z czasem po kilku edycjach każdy zawodnik już bardziej to traktuje jako zabawę niż jak rywalizację. Widać to po ludziach, którzy przyjeżdżają tutaj za pierwszym, drugim razem. Oni tutaj mają jakieś roszczenie, mają pretensje, że ten tego uderzył, ten tego, a teraz się wszyscy bawią, przytulają i jest fajnie, mogą się potłuc na torze, wysiadają później z auta i przybijają sobie piątki, ale fajnie mnie trzasnąłeś, fajnie mnie obróciłeś.
Takiego wydarzenia nie można przegapić. Start w niedzielę o godzinie 8. Kibice mile widziani.
Zapraszamy wszystkich. Fajnie by było, żebyście zobaczyli, co tutaj się dzieje, bo jest naprawdę fajna zabawa, fajna atmosfera.
Nie ma się czego bać, jest myślę, że bardzo mile spędzony czas.
A teraz pozostałe informacje. Niebawem w Parku Sportowym Złotnicza zakończą się problemy z brakiem dojścia do boiska ze sztuczną murawą. Za wykonanie chodnika odpowiedzialny jest MPGK, a na przyszły rok planowany jest zakup mobilnych trybun przy bocznym boisku. Więcej o remoncie na raty przeczytają Państwo na stronie jelonka.com. Jak podają przedstawiciele Karkonoskiego Parku Narodowego, dolny dysk na Śnieżce jest przygotowywany do remontu. IMGW, które jest właścicielem obiektu, do końca roku chce przeprowadzić prace przygotowawcze i w przyszłym roku rozpocząć remont. Jak zapowiadają inwestorzy, Śnieżka ma być wizytówką instytutu oraz miejscem, gdzie turyści będą mogli odpocząć, skorzystać z udogodnień oraz poznać historię IMGW, Państwowego Instytutu Badawczego. Burmistrz Lubania chce przenieść przedszkole miejskie nr 1 do szkoły podstawowej nr 3 w dzielnicy Księginki. Powód? Brak środków na remont obecnej siedziby placówki, która wymaga pilnych prac. Z takimi zamiarami władz nie zgadzają się rodzice przedszkolaków. O kulisach tej sprawy można dowiedzieć się więcej z obszernego materiału filmowego zamieszczonego na stronie internetowej Przeglądu Lubańskiego. A więcej o tym, co działo się w ostatnich dniach w mieście i regionie, usłyszą Państwo w jutrzejszych wydarzeniach tygodnia. Oczywiście gorąco zapraszam.